Witam serdecznie. Zobaczymy, jak teraz będzie słychać. Coraz mniej jest mnie na YouTube, jak zauważyliście. I wynika to z faktu tego, że po prostu mam inne zajęcia, nie mam czasu, ogólnie dużo spraw prywatnych. Dlatego jest mnie tutaj coraz mniej. Z drugiej strony znowu chciałbym, żeby te materiały były bardziej profesjonalne i przede wszystkim, żebym miał coś do powiedzenia, a nie kręcił je na siłę. Więc żeby to jak gdyby wynikało z tego, że nagromadziły mi się jakieś doświadczenia, nowe informacje i chciałbym je Wam przekazać lub też aby, yy, abym zrobił coś ciekawego z, na podstawie jakichś badań naukowych, yy, też propozycje wasze, yy, na podstawie waszych propozycji, tak, ale żeby to było fajnie zmontowane, yy, dobrze wszystko yy, zorganizowane, dobrze, dobrze zmontowany film. Także to wymaga trochę czasu, zaangażowania. A teraz też w momencie, kiedy jestem z dzieciakami, zwłaszcza tutaj, to nie jest to łatwa sprawa. Chciałbym e, powiedzieć na temat e, tej e, transdermalnej metody podawania testosteronu, czyli tą przez skórę, ponieważ trochę zauważyłem, że poruszacie ten temat, ja miałem z tym duże nadzieje, jednak nie wyszło to tak, jakbym chciał. Dlatego musiałem zakończyć te badania, ponieważ nie było stabilizacji tutaj testosteronu. Przypominam, że przy podawaniu sto miligramów estru propionate po trzech dniach badanie, wynik w połowie normy. Także duże ilości, mała przyswajalność. Wydaje mi się też, że jest krótszy okres półtrwania, podając go przez skórę. Więc przez trzy dni było w odczuciach dobrze, natomiast później było gorzej. Więc też nie wiem, czy się jeszcze zmniejszyło jakby przyswajanie tego testosteronu, czy po prostu na jakiej podstawie było w ogóle źle. Jeżeli załóżmy <clears throat> poziom byłby taki sam jak poprzednio, chyba że nastąpił spadek jego, ale to właśnie wymaga przeprowadzenie, przeprowadzenie dobrych badań, wymaga tego, aby w każdym czasie skontrolować <clears throat> poziomy testosteronu, estradiolu, ewentualnie prolaktyny, żeby zobaczyć, co się dzieje w organizmie.
Ciekawą sprawą jest też nośnik, ponieważ ja brałem ten, ten testosteron zarówno base, jak i propionatę na nośniku oleju M C T. Być może inny nośnik, czyli inny olej, rodzaj oleju mógłby lepiej się, załóżmy, wchłaniać. Chociaż myślę, że jest to mocno też indywidualna kwestia, jak przyswajamy testosteron podawany przeskórnie, czy nawet podskórnie, ponieważ u mnie podając podskórnie była, było połowę normy tego, co domięśniowo. Tutaj w, na tej fałdce brzusznej, tak jak się insulinę podaje. Natomiast już podając tutaj na odpowiednie miejsca, jak tu, gdzie są węzły chłonne, pod pachami, na zgięciach, na dołach podkolanowych, okolica szyi, czoło, to gdzie najbardziej przyswajamy, ewentualnie można. Także tam też można podawać, tylko jeżeli podajemy transdermalnie, to musimy po prostu prawie cały, jeżeli to jest duża ilość, tak jak tu miałem sto miligramów, to musiałem praktycznie całe ciało mieć wysmarowane tym po kolei te wszystkie miejsca. No i to też jest nieprzyjemne, bo jest się takim tłustym, nie? Więc tym też, to też jest jakby przeszkodą, nie? Ale chęć była, chęć była po prostu odejścia od iniekcji. Tak, takie było moje zadanie tutaj, takie oczekiwania miałem i chciałem tego właśnie e, spróbować dokonać takiej, takiej sprawy. Natomiast widzę, duże zainteresowanie też jest wasze, niektórych osób, że chciałyby jednak być na takiej terapii. I co by się działo, gdyby był to inny noś, noś, <laughs> nośnik? Nie olej M C T. Co by się działo, gdyby to był inny estr, jak enancypionat? Tyle, co mogę Wam podpowiedzieć z moich jakby doświadczeń, to wydaje mi się, że ogólnie prop, prop miał krótszy okres półtrwania, przez co enan czy cypionat też może mieć krótszy okres półtrwania. Także wydaje mi się, że można by co dzień podawać jakąś mniejszą ilość, dziesięć do dwudziestu miligramów i zobaczyć po, załóżmy, tygodniu, po dwóch, jak, jaka ilość się utrzymuje, jakie stężenie jest. No w sumie nawet po tygodniu, żeby nie marnotrawić tutaj tego yy, środka, tylko po prostu wykonać badanie. Tylko na takiej podstawie możecie się coś dowiedzieć. I też w zależności jak się wchłania, które miejsca są najlepsze. E, tak jak mówię, jeden mililitr to jest bardzo dużo. jedna do dwóch dziesiątych mililitra jest ok jeszcze, bo to e, fajnie. Wtedy można posmarować, załóżmy, na tutaj w okolicach właśnie tutaj.
Jed-, jeden, jedną dziesiątą mililitra, tutaj drugą i okej, nie? Natomiast jak już jest tego za dużo, to, to jest to moim zdaniem już no, niewygodne i nieprzyjemne. A najważniejsze jest to, żeby uzyskać rezultaty takie, jakie byśmy chcieli. Niestety e, ja zakończyłem to badanie na propie. Brałem głównie propa, e, wcześniej base. Base powodował u mnie też negatywną <laughs> energię, e, takie troszeczkę jakbym zakuty łeb miał i, i, i napięcie, taką agresję trochę, więc mi się to nie podobało. Ale podpowiem Wam, że jeszcze istnieje pewna metoda z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, być może osiemdziesiątych, jeszcze to pisali w podręcznikach, że kiedyś było coś takiego i to było właśnie w tych podręcznikach, że mała dawka mogła stymulować produkcję własnego teścia. Czyli podawanie jeden, maksymalnie dwa miligramy codziennie, pięć dni w tygodniu i przez weekend załóżmy robi się całkowitą przerwę. I to u niektórych podobnież działa właśnie pobudzająco na własny testosteron. Także u osób stabilnych, które nie są w trakcie odbloku, mogłyby zaryzykować mikrodawki, ponieważ u mnie te mikrodawki blokowały mnie, ale mogło to wynikać z faktu, że nie byłem dobrze odblokowany. Także tu też e, taką informację słyszałem od pracownika. Taka nazwa jest e, tej instytucji państwowej, w skrócie P A N. E, I tutaj dostawałem takie właśnie informacje, że to mogło w taki sposób może też działać i że ta osoba jest na takim sposobie i wiele innych osób jest i, i one czerpią z tego naprawdę dużą, dużą moc i są nawet zaskoczone, że to byli nawet byli kulturyści, także czy osoby, osoby, które wspierały się dopingiem i, i jednak na takim czymś są. Natomiast na mnie się to nie sprawdziło. E, miał tutaj na uwadze głównie propa. Ja propa próbowałem, e, na mnie to nie zadziałało. Także moi drodzy, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie, bo to motywuje mnie do tego, żebym dalej tutaj kręcił i daje mi znak, że to, co robię, jest dla Was istotne, że chcecie to oglądać, bo jeżeli czegoś takiego nie ma, to ja nie, nie widzę wtedy tutaj sensu działania i nie będę kręcił, będzie coraz mniej tych materiałów, nie będzie takiego zaangażowania, bo jeżeli nie widzę feedbacku, to nie mam ochoty kręcić. Możecie też wesprzeć mnie, za co bardzo Wam dziękuję, jeżeli, jeżeli wesprzecie mnie, jeżeli każdy z Was chociaż odrobinę No i wesprze na Buy Coffee, postawi mi kawę, e, abym też parę grosików miał z tego, choć jeszcze nikt nie wpłacił. <laughs> Także pozdrawiam. Trzymajcie się.